Dzień dobry, Magdalena Witkiewicz i chciałabym opowiedzieć Państwu o jednej z najważniejszych dla mnie książek. Kiedy portal Lubimy Czytać zadał mi pytanie, która z książek jest dla mnie najważniejsza, która wywarła na mnie największe wrażenie albo zmieniła coś w mojej pisarskiej drodze, bardzo długo się zastanawiałam nad tym, co tutaj Państwu odpowiedzieć. I stwierdziłam, że sięgnę do korzeni, czyli sięgnę do powieści, która zawsze mnie otulała w momencie, kiedy byłam nastolatką, kiedy pewnie hormony buzowały i miałam te swoje nastoletnie handry, to zawsze sięgałam do książki Lucy Maud Montgomery Błękitny Zamek. I kiedy było mi smutno, kiedy było mi źle, wtedy brałam tę książkę i czytałam ją tak długo, aż skończyłam. Nie jest ona zbyt gruba, ale przeżywałam emocje, przeżywałam to, co tam się działo z bohaterami. I teraz tak trochę no widzę, że ta książka zupełnie, zupełnie inaczej pewnie byłaby odbierana, bo tak jak tam opisywano, że jest ona o 29-letniej starej pannie. Teraz 29-latka to jest zupełnie młoda kobieta, więc czasy się bardzo zmieniły, ale ta książka ma wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby człowieka otulić. I dobre zakończenie, i miłość, i przystojnego Edwarda, który był długo zagadką, więc no jest to może nie tak bardzo ambitna książka i nie tak bardzo wartościowa pod względem, nie wiem, treści, ale pod względem emocji i tego, co robi z człowiekiem, jest ona bardzo ważna i bardzo ją lubię i myślę, że powinnam do niej wrócić, mimo już chyba już 20 lat jej nie czytałam, a wcześniej zdarzało mi się to bardzo dużo, więc nie wiem, ile razy przeczytałam tę książkę, pewnie z 10 albo z 15 razy, więc bardzo polecam Błękitny Zamek, koniecznie w takim tłumaczeniu, gdzie była Joanna, a nie Valancy, bo Joanna to jest to. I to tłumaczenie lubię. Mam chyba 3 egzemplarze tej książki, jedną w oryginale, więc bardzo tę książkę polecam i wrócę do niej.